Proszę Państwa, rozpoczynamy turniej świata w skokach narciarskich w Bucu, koło Ryśka Budy. Oto zawodnicy, którzy przygotowują się do dalekiego skoku. Każdy jeden chce być z nich na podium, każdy chce być najlepszy.
Jaki to jest Janik
Zobaczymy, jak to wszystko się rozstrzygnie. Proszę Państwa, już tam pierwsi skoczkowie na samej górze przygotowują się do zjazdu na dół.
Pokaż im naszych widzów.
A oto, proszę Państwa, jeszcze mamy
kolarzy.
drugi Puchar Świata. Kolarstwo. Chyba chłopaki trasy sobie coś pomylili, bo to miało być Tour de France, a nie Tour de Kąclowa.
Już nas pojechali, nie na Paryż.
Tutaj pierwszy trener Apoloniusz Steiner właśnie puszcza pierwszego skoczka na dół. Zobaczymy, co oni pokażą.
Skaka pierwszy.
No jakieś problemy z wiatrem chyba, bo aż nikt nie chce zjeżdżać na dół.
Eee, Kamil!
Jakieś wielkie zastanowienie na tej górze.
Na belkę włas!
Leć!
No ktoś tam coś w połowie skoczni utknął, ale to już wszystko jest rozwiązane.
Jedzie kurwa, ten zawodnik to zerwał na rozbiegu.
Jedzie pierwszy!
Kamil Stoch!
Kamil Stoch. Zobaczymy, jak ten skok mu wyjdzie, jak daleko skoczy.
Kamil! Kamil po złoto!
Pięknie leci! No niestety, trochę złe lądowanie, no ale skok całkiem dobry. A oto następny rychtuje się do skoku. Proszę Państwa, jedzie! Jedzie nasza gwiazda, Szymon Boczek, Laur Flanowski.
Szymek na belkę! Zrób to dla Natalki, Szymon!
Nim całe nadzieje, on to jednak chyba skoczy. Pięknie! Nie wiem, czy... Oj, przeżył potężny wypadek. Ale chyba dobrze wszystko, bo się zbiera właśnie z ziemi.
Ale wyjebał!
Lekarz!
Dzwońcie po lekarza. Nie, jednak się podniósł, nie trzeba lekarza. Bardzo dobrze, Szymon, brawo. Pozbieraj narty, bo utrudnia skoki.
Cisło go jak szmatę, Janik.
Zostaniesz dyskwalifikowany.
Po co sprawy ja mówię tam?
Oto już na start się następny kolejny skoczek, proszę Państwa.
Chłopie, jak twardo!
Jedzie!
Jedzie, złaź!
Wielka nadzieja dzisiejszych skoków. No, taki średni skok, trochę mu brakło, żeby bólę przeskoczyć, no ale całkiem dobry.
Jest i następny.
Ale go kurwa cisło, widziałeś, Janik?
Tyś!
Nagrałeś?
Tyś leci!
Ja... Zrób to dla mnie i dla Buciaka!
Leci, leci pięknie, pięknie leci. No prawie na rekordzie, no ale troszeczkę zabrakło. Ale całkiem dobry skok. Jednak hamowanie mu coś nie wychodzi. Wjechał w potok. Jest i następny.
Ale daleko poszło chuj!
Zobaczymy, co pokaże.
Tu!
Jak daleko skoczy.
Ale go chłopie wcisło, to by się zjebał.
Bozej!
Niestety coś chyba jakieś problemy na skoczni, bo wszystko ląduje, ale na dupie. Nie na nogach.
Kamil, Mietek, Sobal.
O, jest i na skoczni nasz faworyt. Nim całe nadzieje. Po ostatnim zerwaniu ze swoją dziewczyną Majką Banaśką przeżył bardzo trudny okres swojego życia, ale może się uda, może będzie daleki skok. Jest, proszę Państwa, jest rekord! Przeskoczył rekord o trzy i pół centymetra. Bardzo dobrze, to nasz faworyt.
Dawaj!
Następny lider, tak zwany debut.
Tak to wypierdolna!
Nim również nadzieja, zobaczymy, co pokaże. No, skok całkiem dobry, ale jechał tylko z połowy skoczni, no to może będzie na podium. Może się mu uda.
Daleko! Daleko!
Chłop jak się źle ląduje tu.
Więcej od woda.
No.
Gorcek również wykonał dobry skok. Może by i skoczył dalej, gdyby mu jeden z uczestników skoków nie wszedł pod narty. No, ale nie było tak źle. Oto wraca po półtora rocznym przerwie po kontuzji nasz Rafał Stelmach, zwany Burok. Jego skok również będzie chyba dobry. Leć, Rafał, leć! Pięknie lecisz! Pięknie skoczył, narty się mu odpięły, ale jest, będzie na podium.
Burek!
Tymi oto skokami kończymy nasz Puchar Świata. Pierwsze miejsce zajął
Gorcek, boczek.
Szymon Torpeda Boczek. Drugie miejsce zajął po kryzysach w związku nasz Cedej.
Ja te pierwsze miejsce miał fajnie.
A trzecie miejsce po dwuletniej kontuzji zajmuje nasz Rafał Stelmach. Dziękujemy Państwu za chwilę uwagi.